Można powiedzieć, że codziennie dokonuje się nowych, wspaniałych odkryć archeologicznych. Czy to dokonane przez kompletnego amatora, czy też w wyniku wieloletnich badań zespołu ekspertów, czasem te odkrycia zmuszają nas do zmiany tego, w co wierzymy, i do ponownej oceny pewnych kwestii. Dzisiaj zebraliśmy dla Was kilka najciekawszych odkryć, które znacząco wpływają na rozumienie naszej historii. Zanim jednak przejdziemy dalej, upewnij się, że masz włączone powiadomienia. Dzięki temu nie ominą Cię kolejne filmy na naszym kanale. A teraz już zapraszam do oglądania. Ötzi. W 1991 roku para turystów w Alpach Ybbtalskich, położonych wzdłuż granicy Austrii i Włoch, dokonała jednego z największych odkryć w historii ludzkości. Znaleźli prawdziwego jaskiniowca, starożytne ciało człowieka, który utknął w bloku lodu ponad 5000 lat temu. Jaskiniowiec otrzymał imię Ötzi, co oznacza człowiek lodu. Badania wykazały, że zmarł około 3300 lat przed naszą erą, co czyni go najstarszą naturalną ludzką mumią w Europie. Od 30 lat badania zdobywają nowe spojrzenie na życie ludzi w epoce neolitu właśnie dzięki człowiekowi z lodu. Mumia Ötzi jest tak ważna nie tylko ze względu na swój wiek, ale przede wszystkim ze względu na dobry stan jej zachowania. Żył w epoce miedzi, epoce, która stanowi schyłek epoki kamienia łupanego. Używał jeszcze narzędzi kamiennych, ale posiadał już innowacyjny i niezwykle cenny miedziany topór. Odzież i przedmioty należące do Ötziego pozwalają odtworzyć dość dokładny obraz życia ludzi z tej epoki. Pokazują, że ludzie 5000 lat temu byli już o wiele bardziej wyrafinowani niż mogłoby się wydawać. Tajemnica Titanica rozwiązana. W końcu, po 26 latach, nurkowie odkryli tajemnicę otaczającą wrak statku Titanic. Prawie 30 lat temu P.H. Nargeolet, doświadczony pilot łodzi podwodnej Nautil i znany nurek, odkrył za pomocą sonaru zagadkowy obiekt. Następnie Nargeolet spędzał niekończące się noce, zastanawiając się, czy to, co zobaczył, to wrak nieodkrytego dotąd statku, czy element geologiczny. Jednak 25 października jego nierozwiązana zagadka w końcu znalazła odpowiedź.
Nargeolet dopłynął do celu i odkrył, że przedmiotowy obiekt był w rzeczywistości rafą wulkaniczną. I choć dla niektórych może się to wydawać dość nudne, okazało się oszałamiającym odkryciem dla naukowców. Formacja jest domem dla wszelkiego rodzaju tajemniczych form życia. Sąsiad wraku Titanica to naturalna głębinowa rafa o niezwykłej różnorodności biologicznej na głębokości 2900 metrów. Całun turyński. W katedrze świętego Jana Chrzciciela, położonej w Turynie we Włoszech, znajduje się jeden z najważniejszych świętych artefaktów na świecie. Całun turyński. Jest niewiele więcej niż kawałkiem materiału, jednak widnieje na nim wizerunek nagiego mężczyzny, który łudząco przypomina Jezusa Chrystusa. Jak głosi legenda, kiedy Chrystus umarł, płótno zostało owinięte wokół jego ciała, a następnie, kiedy Jezus zniknął z grobu po tym jak zmartwychwstał, pozostała tylko tkanina z odciśniętym jego wizerunkiem. Artefakt ten od zawsze był głównym tematem sporów i kontrowersji, ponieważ trudno jest udowodnić jego autentyczność. Badania całunu zaczęto już pod koniec XIX wieku. Analizy były prowadzone przy pomocy większości znanych technik chemicznych, fizycznych i optycznych. Wyniki niemal wszystkich badań, zarówno wspierających tezę o autentyczności, jak i o fałszerstwie całunu, były wielokrotnie kwestionowane. Podważano także publikacje kwestionujące poszczególne badania. Ponadto dostępność całunu do badań jest ograniczona ze względu na jego unikatowy charakter. Ani Kościół katolicki, ani Watykan nie uznają obecnie całunu jako prawdziwego, chociaż też nie potępiły artefaktu. Szczegóły anatomiczne postaci, jak i ślad ran na płótnie są z punktu widzenia medycyny zbyt dokładne, by mogły być dziełem malarza. Jeszcze bardziej szokujące jest to, że zidentyfikowano pyłek z Bliskiego Wschodu na płótnie, szczególnie z regionu starożytnej Palestyny. A ty co o tym myślisz? Czy to dowód na istnienie Jezusa, czy może jednak fałszerstwo? Erupcja Thera. Nowe odkrycie pomagało naukowcom zawęzić czas rzeczywistej erupcji Thery. Ogromna erupcja Thery, o której wiadomo, że miała miejsce przed 1500 rokiem przed naszą erą, pogrzebała minojskie miasto Akrotiri.
Ale dokładna data wybuchu wraz z jego wpływem na klimat była przedmiotem dyskusji od dziesięcioleci. Jeśli erupcja wulkanu jest wystarczająco duża, może wyrzucić siarkę i gruz zwany tefrą do stratosfery. Dwutlenek siarki z erupcji, który przedostaje się do górnych warstw atmosfery, odbija ciepło słoneczne i powoduje spadek temperatur na całym świecie. Ta zmiana klimatyczna znajduje odzwierciedlenie w drzewach, które wykazują zmniejszony wzrost lub pierścienie mrozu, które skutecznie oznaczają rok, w którym nastąpiła erupcja. Siarka i tefra mogą również padać na bieguny Ziemi, gdzie są przechowywane w warstwach lodu. Podczas analizy rdzeni lodowych ilość zawartego w nich siarczanu można również wykorzystać do oszacowania prawdopodobnego wpływu erupcji na klimat. Naukowcy ujednolicili dane ze słojów drzew i rdzeni lodowych na Antarktydzie i Grenlandii, aby stworzyć kompleksowy zapis aktywności wulkanicznej w całym okresie, w którym Tera musiała wystąpić. Dokładna data erupcji Tery pozostaje niepotwierdzona, ale zespół zawęził ją do zaledwie kilku możliwości. Jedną z nich jest Tera. Teraz, gdy wiadomo, jakie są możliwe daty, można ponownie ocenić dowody. Badanie potwierdza jednak, że jakikolwiek wpływ klimatyczny Tery był stosunkowo niewielki w oparciu o porównania skoków siarczanów w tym okresie z nowszymi, udokumentowanymi erupcjami. Skamieniałości Wielkiego Kanionu. Znalezienie skamieniałych śladów stóp w Wielkim Kanionie nie jest szczególnie niezwykłe. Na rozległym odcinku Czerwonej Skały znajduje się szereg formacji zawierających zachowane pozostałości z przeszłości. Ale odkrycie dokonane przez profesora geologii okazało się czymś większym, niż mógł to sobie wyobrazić. Natknął się na najstarsze ślady kopalne kręgowców, jakie kiedykolwiek znaleziono w Parku Narodowym Wielkiego Kanionu i jedne z najstarszych śladów znalezionych na całym świecie. Mają około 313 milionów lat. Są to jedne z najstarszych śladów na Ziemi zwierząt składających jaja w skorupkach, takich jak gady, i zarazem najwcześniejsze dowody kręgowców spacerujących po wydmach. Rejestrują ruchy dwóch oddzielnych zwierząt przekraczających wydmę miliony lat przed pojawieniem się dinozaurów. Czymkolwiek były te zwierzęta, ich styl chodzenia był podobny do kotów i psów. Niestety, póki co wiemy tylko, że żyły bardzo dawno temu.
Na dzisiaj to już wszystkie starożytne odkrycia. Obejrzyj także inne filmy na naszym kanale i kliknij przycisk subskrypcji, byśmy mogli wspólnie odkrywać kolejne tajemnice świata. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.